Juke ze swoim odważnym i charakterystycznym designem był orzeźwiającą alternatywą dla tradycyjnych modeli. Ponad 900 klientów towarzyszy naszej grupie Polmotor w trwającej od ponad 10 lat podróży z tym wyjątkowym crossoverem. W październiku 2019 roku wprowadzony najnowszej generacji Nissan Juke zachowuje wiele cech swojego poprzednika, łącząc dużą dawkę energii i sportowy charakter. Nasza ambasadorka Małgorzata Hołub-Kowalik również użytkuje Nissana Juke.